Trener Zbigniew Raubo, jesteśmy cały czas na Mistrzostwach Europy w Samokowie i mistrzostwa dla nas bardzo przyjemne i szczęśliwe, bo są dwa medale, ale tym razem o boksie zawodowym. Dzisiaj pierwsza konferencja przed walką Tomasza Adamka z Przemysławem Saletą. Z jednej strony weteran, już z bardzo dużym przebiegiem, z drugiej strony Tomek Adamek, który wraca po porażce z Arturem Szpilką. Jakie są trenera przemyślenia na temat tego pojedynku?
Przemek Saleta dawno powinien wnuki bawić, a Tomek Adamek powinien sobie dać spokój, nie? To, że znaleźli sposób na zarabianie pieniędzy, no bo fajny sposób do zarabiania, krzywdy sobie nie zrobią, zarobią parę groszy. No i to wszystko na ten temat.
To może troszkę wspomnień z kariery amatorskiej obu pięściarzy, no bo na pewno wielokrotnie widywał trener w ringu jeszcze w czasach olimpijskich i Adamka, i Przemysława Saletę.
Nie no, Tomek Adamek na amatorskim ringu nie był długo, bo szybko przeszedł na zawodowstwo. Przemek Saleta epizod z boksem amatorskim miał taki, że był zawodnikiem Gwardii Warszawa i w lidze stoczył koło dziesięciu dwunastu walk. Trzeba przyznać, żadnej nie przegrał. On pokonał całą czołówkę mistrza, wicemistrza, brązowych medalistów, tam Pyra chyba był mistrzem i, i Pyra z nim przegrał i w Zabrzu, i w Warszawie. Także jako, to było tylko jego ligowe występy jako bokser amatorski. W Mistrzostwach Polski nie startował.
A z pana perspektywy, mając czterdzieści siedem lat na karku, jest sposób i możliwość, żeby przygotować się na, na bardzo ciężki pojedynek?
Nie no, czterdzieści siedem lat to jest fajny wiek przygotowywać się do roli dziadka, a nie, a nie do boksera. Może się obrazić na mnie Przemek czy nie, ale znalazł sobie jakiś sposób na, na życie. A z drugiej strony znam Przemka bardzo dobrze. Jest to tak rzetelna jednostka, że on nawet w wieku sześćdziesięciu lat wyjdzie i będzie boksował, bo bardzo poważnie podchodzi do tematu.
Mhm. A powrót Tomasza Adamka nie zaskoczył? Po tej porażce ze Szpilką przez długi czas mówiło się, że będzie już finito, jeżeli chodzi o, o Górala. Okazuje się, że jednak z jednej strony pewnie właśnie ta wizja pieniędzy, z drugiej może też trochę taka skaza kończyć karierę z porażką.
Po pierwsze, od samego początku, jak była walka Adamek-Szpila, nie dopuszczałem myśli, że to będzie koniec Adamka, czy ostatnia walka Adamka, bo nie było mowy na ten temat. A to, że Przemek wybrał sobie bardzo atrakcyjnego przeciwnika, bo niestety takim akurat Przemek jest, wygrał z Andrzejem Gołotą, Teraz wychodzi Tomek do ringu, ale faworytem zdecydowanie jest Przemek Saleta.
Naprawdę trener tak uważa, że faworytem tej walki będzie Saleta?
Powtarzam jeszcze raz, dla mnie faworytem tej walki jest Przemek Saleta.
No to zaskakujące, szczerze mówiąc, bo większość osób raczej spodziewa się łatwej walki dla, dla Tomasza Adamka.
Tomek Adamek, jak dobrze wszyscy wiedzą, był mistrzem świata, świata w wadze cruiser. I w tej wadze był rewelacją. Był rewelacją, pokazał to, nie musiał nikomu nic udowadniać, że to jest bokser najwyższego kalibru światowego. Ale Tomek przytył dwadzieścia pięć trzydzieści kilo, to już jest dziewięćdziesiąt procent mniej Tomka i może się ktoś na mnie obrażać czy nie. To nie jest Tomek Adamek. Tomek Adamek to było się osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, nawet dziewięćdziesiąt kilo. Dobrze wyszkolony zawodnik, ambitny, wola walki, zawsze przygotowany perfekcyjnie, ale nosić nadbagaż trzydziestu kilogramów to nie dla Tomka.